Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnych naszych zajęciach z bajkoterapii. Dzisiaj zapraszam Cię do wysłuchania bajki Rybak i mała rybka. Posłuchaj uważnie. Na skraju jeziora stała mała chatka. Mieszkał w niej ubogi rybak z rodziną, żoną i czwórką dzieci. Żyli bardzo skromnie, ale ponieważ byli zaradni i bardzo, bardzo pracowici, jakoś sobie radzili i głód im nie doskwierał. Codziennie rybak wyprawiał się na jezioro, by łowić ryby. Czasami wracał do domu łodzią wypełnioną rybami po same brzegi burt. Duże i ładne sztuki sprzedawał wtedy na targu, a z mniejszych jego żona gotowała przepyszną zupę. Kiedy indziej jednak podczas całego połowu zdołał złapać zaledwie parę płotek. I właśnie tego ranka zupełnie mu się nie wiodło. Na próżno raz za razem zarzucał wędkę. Ani razu nie zapotrzepotała na niej nawet najmniejsza rybka. Wreszcie po wielu godzinach udało mu się złapać pierwszą rybę, karpika. Rybka była bardzo malutka, nie większa od dłoni rybaka i tak chuda, że najpierw wzgardziły nią nawet inne ryby. Rybak jednak chwycił ją mocno i zdjął z wędki. Okazało się, że rybka jest mała, ale za to jaka sprytna. Zaraz zaczęła błagać rybaka: dobry człowieku, wypuść mnie. Spójrz, jaka jestem maleńka, całe życie przede mną. Choćbyś złowił i ze 100 takich rybek jak ja, to się nie najesz. Proszę cię, podaruj mi wolność. Ani myślę, odpowiedział rybak. Muszę nakarmić swoje dzieci, one też są nieduże, ale apetyty im dopisują. Że ho, ho. A ja nic dzisiaj jeszcze nie złowiłem. Wybacz mi więc, lecz nie wzgardzę nawet takim skromnym kąskiem. Ach, ale popatrz na mnie, sama skóra i ości, a mięsa wcale. Nawet nie warto trudzić się skrobaniem. Wypuść mnie, proszę, a oszczędzisz sobie wysiłku i zyskasz moją drogocenną wdzięczność. Wdzięcznością nikt jeszcze nie napełnił żołądka, mruknął rybak, przyglądając się jej. Nic z tego, moja rybko, na próżno się starasz. Jeszcze dzisiaj trafisz na patelnię i zapewniam cię, że zjemy cię z prawdziwą wdzięcznością. Rybka, kiedy zobaczyła, że nie uda się jej wzruszyć serca, postanowiła przemówić do jego rozsądku. Z poważną miną powiedziała: zrobisz jak zechcesz, ale pamiętaj, że taką małą rybką łatwo się udławić. Szczerze cię ostrzegam. Będziemy uważać, obiecał rybak solennie. Zrozpaczona rybka ostatni raz próbowała go przekonać.
Wiemy, co zrobimy. Wypuścisz mnie teraz, a za rok o tej porze spotkamy się znów. Będę już wtedy wielkim i tłustym karpiem. Cała twoja rodzina naje się dosyta, albo sprzedasz mnie na targu z niemałym zyskiem. Rybak aż się roześmiał, słysząc te słowa: nie przekonasz mnie. Próżno się starasz. To prawda, że jesteś niewielka i niewiele z ciebie pożytku, powiedział, wrzucając rybkę do sieci. Jednak lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Była to baśń Rybak i mała rybka. Czytała Agnieszka Kowalczyk. Dziękuję bardzo za uwagę.